Dzień dobry, witam Państwa, Dariusz Matecki. Jesteśmy na Gocławiu i idziemy do wieży gocławskiej, zwanej kiedyś wieżą Bismarcka. Zapraszam. Wieża Gocławska, dawniej Wieża Bismarcka, leży na zielonym wzgórzu na szczecińskim osiedlu Gocław. Jest najdroższą z wielu wybudowanych wież Bismarcka. Do realizacji wybrano projekt autorstwa Wilhelma Kreisa, wzorowany na mauzoleum Teoretyka w Rawennie. Kamień węgielny położono w ramach obchodów setnej rocznicy bitwy pod Lipskiem w 1913 roku. 10 sierpnia 1921 roku odbyło się uroczyste otwarcie wieży. Budowla przetrwała II wojnę światową, a szkody spowodowane działaniami wojennymi są dzisiaj nieznane. Wieża Bismarcka po wojnie nazwana została przez Polaków wieżą widokową, chociaż nie była wykorzystywana jako taka. Co polskie władze po wojnie zrobiły z wieżą Bismarcka? No właściwie nic. Obiekt został za 350 tysięcy złotych wydzierżawiony w 2001 roku, a spółka, która go wydzierżawiła, no miała tam zrobić atrakcję turystyczną, ale od wielu, wielu lat nic w tym kierunku się nie dzieje. Gmina Miasto Szczecin postanowiła zabytek odzyskać na drodze sądowej, unieważniając umowę. W styczniu 2010 sąd apelacyjny podtrzymał wyrok sądu okręgowego z października 2009, który nie pozwolił na unieważnienie umowy. Powód? Miasto nie określiło w niej, do kiedy w wieży Bismarcka ma powstać część gastronomiczna. I tutaj warto dodać, że będę się pytać prezydenta Krzystka, kto odpowiadał wówczas za sporządzenie takiej umowy niekorzystnej dla naszego miasta i przez kogo właściwie nasze miasto utraciło wieżę Bismarcka, wieżę gocławską i czy ta osoba poniesie konsekwencje finansowe. Teren został oddany w użytkowanie wieczyste i miasto może go odzyskać w 2010 roku. Na początku 2011 roku dzierżawca wieży i wieczysty użytkownik gruntu, na którym zabytek stoi, zdecydował się sprzedać wieżę w nietypowy sposób. Wystawił obiekt na niemieckiej wersji eBaya. Cena wynosiła wówczas 690 tysięcy euro, czyli ponad 2 miliony złotych, 2 miliony 684 tysiące wówczas. Sprzedawca reklamował nie tylko wieżę, ale też teren przyległy, 1850 m2. Wieża Bismarcka została niedawno ponownie wystawiona na sprzedaż za pośrednictwem biura nieruchomości Lexhouse i cena w tej chwili to 490 tysięcy złotych. I podstawowe pytanie, czy gmina Miasto Szczecin, czy prezydent Krzystek w imieniu miasta zamierza wykupić wieżę gocławską? Zobaczcie, posłuchajcie, jak ja zagospodarowałbym ten obiekt.
Co powinno powstać w wieży Bismarcka, wieży Gocławskiej? Ten pomysł, mój pomysł, będzie na pewno bardzo mocno krytykowany przez osoby, które uważają, że tutaj na tych terenach w Szczecinie trzeba czcić Niemców, ponieważ oni mieszkali tutaj dłużej niż Polacy. Uważam, że powinno powstać Muzeum Zbrodni Niemieckich, Muzeum Zbrodni Niemieckich na Polskim Narodzie oraz instytut walczący z przekłamaniami historycznymi, walczący z tym, że Niemcy dzisiaj tak naprawdę próbują zrzucić na Polskę, na Polaków odpowiedzialność za zbrodnie okresu II wojny światowej. Taki instytut powinien być finansowany z pieniędzy Ministerstwa Kultury, powinien być finansowany z pieniędzy Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Powinien powstać w Szczecinie, ponieważ ze względu przede wszystkim na odległość do Niemiec. Ten instytut powinien powstać w tym oto budynku, ponieważ ten budynek to symbol pangermanizmu, to największa tak naprawdę wieża Polakożercy Bismarcka. Te tereny, które tutaj się znajdują, można wykorzystać na ścieżki edukacyjne dla dzieci. Można tutaj zrobić atrakcję turystyczną. Jeśli można tak w ogóle powiedzieć o muzeum, które ma dotyczyć zbrodni, ludobójstwa na Polakach. Dzisiaj na całym świecie, jeśli mówi się o ofiarach II wojny światowej, to najczęściej mówi się o Żydach, tylko że bardzo często Polacy są pomijani. A Polacy stracili w czasie II wojny światowej większość swojej inteligencji. Kraj został totalnie zniszczony przez Sowietów. Zresztą kilkadziesiąt następnych lat Sowieci władali Polską i do dzisiaj odczuwamy tego przykre konsekwencje oraz przez niemieckich nazistów. Tego nie możemy zapominać. Nie możemy zapominać o utracie Wilna, Lwowa, naszych polskich kresów. Nie możemy zapominać o wywózkach Polaków do pracy przymusowej w Niemczech. No, mój dziadek, żołnierz Armii Poznań, przez kilka lat pracował w Niemczech. Właściwie nie dostał, no, dostał jakieś psie pieniądze za to odszkodowania. Musimy mówić i przypominać o naszej historii. Musimy mówić i przypominać o tym, że naród polski był ofiarą II wojny światowej, a nie narodem sprawców, tak jak mówił pewien polityk.